P four P.
Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop!
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop!
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop.
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop!
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop!
Czas regeneracji.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, Stop.
Następne ćwiczenie. Przyjmij pozycję wyjściową.
jeden, dwa, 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 jeden, dwa.
pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć. Stop.
Trening zakończony.